Ja se czat czytam, a on mi wybiega. I klikam lewym przyciskiem, mu daję głowę.
Dobrze, zapraszam. Ja dzisiaj jestem chory i mój mózg paruje, to dzisiaj masz wyjątkowo dużo szansę na zwycięstwa te dwóch map.
Powodzenia, przyjacielu. Przyjacielu.
Powodzonka, powodzonka, no. Niech wygra lepszy.
Indyjski sraniec później, no.
Faktycznie mocno masz. W głowę, w głowę, dobrze, Mateusz.
Ej, co ty miałeś?
Brak obrażeń w głowę. <laughs> A
Ej, nie, jestem idiotą, jestem takim idiotą.
tyle headów mi dałeś, że cały obraz się trząsł.
Ej, czemu ja się nie orientuję, że ty masz brak headshotów i walę cały czas głowę? Myślałem, że masz dużo HP.
Dziwko z życiem.
<laughs>
Ej, przestałem ci w heada strzelać, myślałem, że masz to samo, nie? I waliłem już ci po klacie. Ja pierdolę, natychmiast taka miałeś. O, kałaszka mojego masz, dzięki. Ale była panika, chciałem już digla sprzedać na jakiegoś teka. Szmato jebana.
Haha, jak dog jadę!
Nie no!
<laughs> Ej, masz chyba gorączkę, Damian, co?
Taka miałem.
Gorączkę ty masz chyba.
Mogę mieć, mogę mieć.
Jesteś zwolniony jak ja normalnie. Byłem dzisiaj, wróciłem z Sopotu.
Ja pierdolę pod celownik.
<laughs> Ja se czat czytam, a on mi wybiega.
Nie no.
I klikam lewym przyciskiem, mu daję głowę. <laughs> Czytałem, co to za supermoc mam.
<laughs> Jezu, jak mnie przestraszyłeś mnie, człowieku.
Śmieciu jebany, ostra ta korma.
<laughs>
Ale troll.
Debil.
Jestem taką kurwą.
Nie no. Ja mam takie mastermind, tylko ja mówię, tepnąłem się na fejka, pobiegnę na drugą stronę mapy, jak będę plantował, to tepniesz mnie.
<clears throat> Co ja zrobiłem?
A ty kurwa w smoka.
No powinienem tak zrobić.
<laughs>
A ja to ogarnąłem, jak podszedłem na blisko, że mówię, kurwa, co ja robię?
O, żeż, kurwa.
<clears throat> No strzelecko po tej przerwie musisz przyznać, że jebitny jestem, kurwa. Takim gównem.
Dobrze strzelasz, bardzo dobrze strzelasz.
Ale zachujałem się, ja pierdolę. <laughs> Aimbot?
Aimbocik.
Kurwa.
Ty szmato, ty szmulu.
<laughs> Kurwo!
Masz, kurwa.
Kamperze jebany.
Ja wiedziałem, że jak ty mi moc wyłączasz, to musisz stać na respie. Się ruszyć, debil.
Kurwo!
Nie mogę się debilu ruszyć, <laughs> tutaj w roku stałem. <laughs> O, mam taką moc, człowieku, że się zesrasz. Ja pierdolę, jak on stanął, kurwa, czemu tu replikę stawiasz jak dzban? Jeszcze słyszałem cię, jakbyś z tamtej drugiej strony dał. Mówię, kurwa, co on tam aż do respa wlazł?
Trzeba mieć tu, kurwa jebana, zawsze wam powtarzam. Chcesz zakręcić skrzynkę? Zapraszam na Hellcase z kodem PAGO. Chcesz kupić lub sprzedać skin? Zapraszam na ShadowPay z kodem PAGO. Nie masz czasu i chcesz szybko sprzedać skin? Zapraszam na SkinPlay z kodem pago3. A czy uważasz, że są takie supermoce, które ci utrudniają grę jeszcze?
Nie wierzę, że on se wlazł na górę.
Co zrobiłem?
Plecy patrzyłeś, czy co?
Nie.
Czemu?
Czemu?
<laughs> Ależ pącisz, co?
<laughs> Dlaczego ja kładę? Dlaczego ja kurwa kładę, jak mam natychmiastowe zabicie?
<laughs> Nie wiem. O, chyba kończymy, Matuszku, chyba kończymy.
Tak? Ja pierdola!
No, może szordaścik, co?
Zemścił się jednak ten mój aimbot. No, skondoniłeś za bardzo w CT. Ciężko było na takim kondonie, jak na gorąco siedziałeś w rogu cały czas.
No bo wiesz, no już jebałeś mnie taka i mową, mówię, dobra, trzeba coś pokutasić.
No. To teraz już nie dasz rady na szordaście pokutasić.
13-8 gram. Mów, kiedy ready będziesz.
Ready.
Ja pierdolę.
Natychmiast, tak, elo? <clears throat> O, jakie cipki!
Ja
<laughs>
miałem dwa flesze, nie? Mówię, kurwa.
Natychmiast taka miałeś?
Dwa flesze zabójcze. Cele mapy, paka, hosty.
Co?
Uuu, ale ci pędzisz. Uuu.
Co ty miałeś? Jak kurwa jedną kulę taką dostałem? Gdzie on kurwa?
Kampisz se, co? Czemu se kampisz? Matej.
Ej, co to jest ta długa kosa? Bo ja nie wiem.
Była kosa? No możesz bić kosą, ale jest Bóg, że kałachem też możesz bić.
To czemu dostałeś za 27 z kałacha?
Tylko... Nie wiem.
Okej. To zapisz tam w notatniczku może, że jest zepsute, co? Ogólnorozwojówkę taką mam. Syn kurwa księdza jebany, białostocki pener, pierdolony śmieć.
<laughs> Chyba naprawiona to była kosa, bo kałacha już nie działa.
Chyba nie widziałem Kubic. <laughs> Mana mana, pi pi piryry. Mana mana, pi piry pi pi.
Kurwa, a niewidkę miałeś!
<laughs> Mana mana.
Nie chciałeś się pobawić bardziej?
Nie, bo już mi pierdolnąłeś. Nie mogłem, nie mogłem.
Starałeś się trochę, co?
Trochę się tam ten, ale no, spraya zacząłeś walić, jak ci dziabnąłem, to już było problematyczne. Cele mapy mówiłeś, no to robię. Ja pierdolę! Jak to nie jest head?
No znowu to samo, Mateusz. Smok, palak i broi lecimy.
Ale jak to nie jest head? Mapa CT, no.
A ty kurwa.
No mogę wyjść i ci wyjebać raz na jakiś czas, ale ja wolę sobie kłaść tą bombę, wiesz?
No i mnie wkurwiłeś teraz, wiesz?
Tak?
Tak.
Spoko.
Co ty kurwa robisz?
Już?
No.
Dobra.
<laughs> Na respie się skitrał, kurwa, kądur.
A, ty miałeś radar, kurwo. A czułem, że teleport będziesz mieć, nie? Mówię, chuj, będzie teleport jak nic.
A ja mówię tak. <laughs> Co on tam robi, kurwa?
Nie! Jak?
Tak?
Tu się zmieniły respy, kurwa. Czy miałeś jakiś speedhack?
Nie. Moduł odrzutowy.
O ty kurwo, ty!
<laughs>
Ty szmulu, ty szmato. No nie, no mówię, co jest kurwa? <laughs> Mówię, jak tak? Mówię, o co tu chodzi? Dobra, ale wiesz, że to jest mapa CT.
Szybko byłem, co?
Wiesz, że to jest mapa CT.
Co? Jebana, jak bieg mi dał one-tapa.
I się będę pierdolić z tą, jak ty się puścisz? <laughs>
Szmata. No pewniaka wbiegał i kurwa, może coś mieć.
Ja to jak ten szczur w smoku, szczur. No i tak się Damian wraca. A mógłbym tak co rundę mieć tego wallhacka w sumie.
Dobra.
Słuchaj mnie ty kurwa jebana.
Kurwa. Smoka zapierdolił.
Jadymy z kurwą teraz! Nie!
<laughs>
Zablokowało mnie!
Blokował się w oknie, kurwa, teksturę.
To decoy czy tekstura?
Tekstura.
Kurwa, no miałem wejście smoka ogólnie. <laughs> Mówię, wjeżdżam tam, nie? Jadę z nim.
Szmato!
<laughs> Chciał wydymać Freda, ale to Fred wydymał go. No i wracamy, bo to jest mapa CT. Mana, mana. Pooddychałem górskim powietrzem. Myślę, że możesz mieć problemy zaraz. Co?
Spokojnie, ja jestem pewny siebie.
No, to mamy problem, bo jest nas dwóch.
O, Mateuszku, no.
Mówisz?
O, ulala.
Ale ja nie wiem, może zainwestuj w jakieś lepsze serwery, bo ja ci walę głowę i ty nie dostajesz ani hita.
Nie, nie, nie.
Mógłbyś coś...
Predykcję wyłącz, bo to przez predykcję wszystko.
Mam wyłączoną.
Kurwa!
Fajnie, fajnie. Wiedziałeś, że jestem tam?
Decoy skanujący miałem.
Aha. <laughs>
Co to kurwa jest? What is this? What is fucking this? Jak ty mnie
Nie, że ja się odwracam. Kurwa!
Jak ty mi HP zabrałeś? Replika?
Nie.
A co?
Nie mogę powiedzieć.
Bo za 50 dostałem od ciebie z kosy?
Za 92 dostałeś, to jak?
Dobra, Mateusz. Ty kurwo bita. Nie!
Jakie zero! Ja pierdolę. Ludzie! To ja mogę wjebać ten mecz, ale ja przynajmniej w plecy czasami zabijam.
Jak to jest, że ty jest...
Prosik z Emeritos w plecy nie potrafi zabić. Nie!
<laughs> Wow!
Jak 92 z kałacha heada daje? Dałem heada, zróbcie klip!
Nie daj, nie daj.
Nie pierdol, nie pierdol mi wąski. Dawaj nexta.
Pago, Pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.